Welcome to the League of Draven.
Ej, bot, chodźcie na smoka.
Nie.
A.
Czekaj, ja idę już.
No ej, udawajmy, że idziemy, chodź.
Dobra, ej, będzie właśnie udawać.
Dawajmy.
Ej, S S jest u mnie na midzie, już nie.
Większe skurwysyństwo. Udawajmy, że idziemy.
Bielik, ty ich przytrzymaj, później będziesz uciekał, a, a, a my, my ich później zabijemy.
Ej, dobra, chodź, ja to stankuję może, bo ty już nie masz, dobra. Już.
Aj.
Szybciej!
Kurwa, tylko smite'em dojeb! Dobra, czekajcie, ja ich tu zniszczę.
Kurczę, prawie już uciekłem. Naprawdę.
Czekajcie, teraz zabiję. A! Już prawie jestem, dobra.
Wow!
Triple!
Zgankuję wam.
Eee, padam.
A.
Dobrze wiedzieć.
To musisz w wardy zainwestować, Jaruś, a masz.
Właśnie miałem wardy, ale nie zauważyłem
On miał wardy, on
Jaru...
czasu.
widział jako nasz fan.
Zobaczyłem w czas, bo to nie wierzę.
Ej! Ej, na pozycji jestem.
Nie!
Tak! I to bardzo! Puszujcie! Aaaa!
O Boże, no przyszedłeś pogankować, a nie kurwa.
No i chuj! No nie, no chłopak!
No i przecież biegnę!
S S u mnie jest, uwaga.
Biegnę, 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 biegnę.
A!
Fuck, on już ma.
A!
Boże.
Uff.
Trochę za późno, kurde.
Chodźcie tu wszyscy!
Ale nie, no ja mówię, że zrobię smoka, jak jeszcze zanim do niego
Zwalić na team, no nie?
No jaki...
dojdę. I tam nie zam...
No to ja specjalnie flashowałem przez ścianę, żeby cię ratować.
A!
Specjalnie przez ścianę flashowałem.
Nie.
O kurwa, Kempa. Byku, cokolwiek.
Wiem.
Lepiej, ja jestem zajebisty, zwalę na team.
O Boże, nie.
Tam. Nie, spoko. Kempa zabił.
Dawaj, dawaj, chyba!
Nie zabijam!
O!
O! Jeszcze Jaruś zabił.
Dawaj, dawaj go!
Jaruś!
Patrz, ile mi tylko hapsa zabrał.
Robi!
Dajesz, Jaruś! Nie!
Dob... <laughs> czternaście.
Dużo.
To, to bije tyle, ile chce.
Report ten dymu.
Fuck.
Prawie wziąłem.
Uniknęliśmy teraz.
Fuck, padnę. Sorry, padnę.
Tak sobie myślę, że powinienem więcej grać na jungle, to może się kiedyś nauczę.
Perfekcyjnie.
Ja, Jarek, mówiłem, że nie bierz skórki.
Jego bez stuna.
Zabijesz go! Bądź mężczyzną!
Ej, uciekaj, <laughs> Katarina idzie.
O Boże.
Katarina idzie.
I ten jeszcze, bądź mężczyzną.
Stonuj ją!
Chodź, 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 Kata, chodź.
Mały, ty widzisz, jakie mało mamy? Tu Katarina idzie.
Kłamiesz!
Oka.
Ja pier... Zabij ją!
<laughs>
Dobry murzyn!
Dzięki.
Ciekłym moczem.
Jak, jak się ma Eniu.
E, cały czas nie widać tego Lee Sina, więc ja bym tam walał osobiście. No jak uważasz?
Ej, jest blue.
Widzę.
Naprawdę? A ja może bym zrobił Reda.
Ma być.
I co, ja pe pewnie z tego co wiem, muszę ci oddać.
Kempa bije cię ten Lee Sin.
Czekaj!
No jaki <laughs> Bielik!
O Boże!
Nie!
Worst ever.
Wepchnął go do niego? S S u mnie, uwaga.
Worst flash ever.
Ja to, ja to wstawię na Elo Hell. Nie!
Sksuj, sksuj.
I... Krówka!
<laughs> Kruk!
Ja pierdolę.
Prawie jak ult tego Malphite'a wyszło.
Mike, chcesz już skakać? Nie.
Dojeb go!
No. Ej, ej,
Czekaj,
Dojeb go!
ej.
ja to ci podam! Do podać?
<laughs> Podane.
Zostaw, zostaw.
Spoko, spoko, nie rzucam.
Podane do stołu.
Ej, chłopaki, Draven was goni.
Nic nie robię. Nic nie robię.
Chodź.
Bielik!
Jakby co.
Nie pozwalam ci go zabić.
Proszę was!
Nie!
Bitch, please!
Do, dobra, dobijam go!
Nie! On zginie przed miniony!
Dobijam go! O bo...
Ja nie
Jaki fail!
Butów nie miałem.
Haseo, tak naprawdę to twój fail.
Ej, no bo wiesz, strasznie się bałem, że mnie zestunuje pod wieżą, naprawdę.
I mnie tak...
To było straszne.
A. Strasznie się bałem.
Chciałem go jak najszybciej, chciałem go jak najszybciej zabić.
Boże!
Bielik, jesteś najgorszym supportem ever.
A teraz kiedyś lamienia.
Jakiego widziałem!
Oni tam sobie mi...
Boże!
Oni tam sobie chyba miłość mówią.
Kempa.
O, chyba się usunął, ogarnąłem jakimś cudem, nie wiem, czy...
Jestem koksem!
Nie, cudem ogarnąłeś, to był fart.
Koksem!
Weź flow.
O, Kempa, ale...
Za chwilę. To będzie good feeling. U.
Jo!
Kempa.
Boże.
Kempa minął stuna, jestem w szoku.
Kempa Mekram. Jak? To nie Kempa.
Kiedy włączam kamerkę, mój skill podrasta. Tym razem nie. <laughs>
O, właśnie widzę.
Tylko wrasta.
Jak fajnie. No, no naprawdę musiałeś mnie ciągnąć, gdy chciałem coś dla kępy.
Woohoo!
Ja tak jeszcze fajnie
<laughs> Ja to nagrałem.
Ten dziecięcy śmiech.
prawie umarł, było fajnie.
To nie, to nie było fajne, tylko niestety urwało mu tylko nogi, nie umarł do końca.
Dawaj, to jeb.
Stój.
Nie.
O, godlike!
Ej, co ja tu robię?
Hmm, pomimo tego, że nie ma, pomimo, że nie mam A P, ten Veigar bije mi damage, nie rozumiem tego.
No mówię.
Chyba.
Nie podoba mi się to.
Ten człowiek ma własny temat, wiesz, do mnie.
Gody like.
O kurwa!
<laughs> Dzięki, Bielik! Jesteś moją krówką!
Co się stało?
Zawsze będę.
Co się stało?
Zostało mu dziesięć hrabców.
Mikol!
Kempa zginie.
Nie.
Znaczy muszę ogarnąć tylko ultowanie Rumbla, bo nie wiem.
Tak.
Miniona dzidą rzuciłem przez przypadek.
Co, jak on cię zrobił?
Haha!
Ale masz farmę.
Wygo!
Miniony?
Miniony. Na, Bielik, specjalnie dla ciebie to nagrałem.
Ej, dawaj zaraz zrobimy ten, jak to się nazywa, Dragona.
Mam za mało, ma, mam za mało A P, żeby sam robił to.
Zabijesz go, zobacz.
O, dobra.
Uciekniesz, Domiś, uciekniesz, you can.
Taką mam nadzieję ukrytą.
Było coś koło wieży.
No tak, ugryź jeszcze, kurde.
Żartowałeś już, tak?
Spierdalaj!
Jeszcze mogę ustawić.
<laughs> Jak, jak, jak chcesz, to wstawię to. Jeszcze dzisiaj to będzie do tego drugiego odcinka, jak chcesz.
O, cześć!
Nie! Zostaw! Zepsułeś to!
Co to było?
<laughs> O, mama.
Gama, gama, ratuj!
To też będzie do klipu.
Ale this is so O P.
Chodź.
Pierwszy będę mógł walić kogoś słabego.
Ja wezmę spowolnienie.
Okej. Domiś weźmie co?
A kto u nich jungle? Ej, ale jak oni junglera nie mają, to po co?
Ale fajnie biegam.
Lol, nie mają junglera.
Nie mają junglera, to jakiego...
Eee, będzie lepszy invade!
Nie opłaca.
Eee.
Boże.
Zrobię sobie blue.
To dawajcie ganka od razu na topę.
O.
No, ty, ty, nie, ty nie kombinuj lepiej.
A to nam to...
O!
Eee!
Pojemy! Mój team!
Co jest?
Fleszuj!
Free kill, free kill!
Nie! Co za gej?
Co to miało być?
Co za gej? No, no i na razie nic nie zrobiłem. No wejdź tu!
Przyjęła to na klatę.
Ha! Zabiję!
O Jezu. Nie, tak to nie powinno wyglądać.
Jestem taki zajebisty.
Ta Aśka powinna zabić tą ich Aśkę. Chyba się na to zapowiada.
Daj Boże.
Jakby on ją złapał, to by jej jeszcze pomógł.
Zabiła.
No lol!
Ej, co? What the f...
Czemu ona uciekła?
Nie wiem, ona odfleszowała do tyłu. Przestraszyła się tego Blitzcranka, nie czaję. <laughs> Boże, to ty tak.
Boże! <laughs> Polowy kutas!
Zamiast robić czas, to ty graj. Dobrze.
Już teraz wiem, dlaczego Kowal nie chce grać.
Zabiliśmy dwóch za jednego, dobrze.
Ale...
Ale frajda.
Ale jak trzeba, to ja gram poważnie.
Tak.